Jest tak pięknie, kolorowo, ślicznie, ludzi dużo i nawet pogoda nam zawsze sprzyja. No jesteśmy krakowiankami, wszystkie. Bardzo podziwiamy naszą architekturę, co prawda my nie jesteśmy aż takie zdolne, ale staramy się nawiązać do Krakowa i do naszych tradycji.
Zaczęliśmy już tak w wakacje, no w sierpniu, żeby to tak zdążyć jeszcze mniej więcej. Mi się bardzo podobają takie szopki, bo no są bardzo kolorowe i w ogóle no piękne takie zamki takie. <laughs>
Jest coś nowego, chciałem zrobić i chciałem zaproponować nową koncepcję szopki inną niż dotychczas. Jest Nową Hutą inspirowana, bo w tym roku jest 70 lat jakby różnicy. Ten pomysł się wziął w snu. I na drugi dzień od razu zrobiłem, bo się bałem, że już nie będę pamiętać tego snu i 3 dni już była gotowa. Bardzo ciekawa, bo też we Włoszech takiego są szopki, ale nie w tym stylu. Fajnie by było, żeby ludzie też poznali taka możliwość jest do zwiedzania, bo bardzo ciekawe.
Szopki są taką częścią naszego miasta, że bez nich po prostu Kraków byłby uboższy znacznie.
Gdy rozpoczynał się konkurs w 1937 roku, było to na najpiękniejszą szopkę wybierano jedną. Na przestrzeni kilkudziesięciu lat szopki przy oglądzie i ocenie jury dzieliło na kategorie. Tych kategorii teraz już jest kilka. Seniorów i oceniamy szopki. Duże, średnie, małe miniaturki. Juniorach mamy młodzież 15, 18 i trzy kategorie dziecięcych szopek. A dodatkowo od kilku lat oceniamy osobno szopki rodzinne. Szopkarstwo krakowskie wpisane na listę UNESCO. Kilka dni temu świętowaliśmy rocznicę, szczególnie podkreślamy. Dlatego też staramy się pokazywać szopkarzy z szopkami, żeby wszyscy widzieli nie tylko te cudne dzieła, ale także ich autorów. Przechodzimy orszakiem za kapelą do oddziału Muzeum Krakowa, do Celestatu, gdzie będą przyjmowane szopki, przygotowywane na dzisiejsze obrady jurorów. Dziś my już będziemy wiedzieć, kto w której kategorii wygrał, a wszyscy dowiedzą się w niedzielę. Na wystawie pokonkursowej będzie można oglądać szopki od 9 grudnia do 23 lutego 2020 roku. Prawie codziennie od 9 do 18. Dużo czasu, dużo możliwości na pooglądanie dzieł, delektowanie się nimi.